Kolejne zadanie. Zadanie o następującej treści. Obwód narysowanej tutaj figury w postaci wyrażenia, zapisany w postaci wyrażenia, jaki wynosi, oraz jego wartość liczbowa dla wartości x2, y5 wynoszą. Czyli mamy figurę, należy obliczyć obwód. Mamy wpisane, ile dane odcinki mają. Więc obwód figury, każdej figury obliczamy przez dodanie poszczególnych boków czy też odcinków. Więc dodajemy 2x, dodać x, dodać y, dodać ten bok x i ten bok dodać 3y. Nic prostszego. Porządkujemy wyrazy podobne. Mamy 2x plus x, 3x plus x, 4x, y plus 3y to jest dodać 4y. A więc patrzymy, które wyrażenie pasuje. Wyrażenie trzecie. I teraz jaka wartość obwodu? X mamy 2, czyli za x podstawiamy 4 razy 2, dodać y tutaj mamy, równe jest 5, więc 4 razy 5 i to się równa 20. Tak mamy odpowiedź. Przepraszam, <laughs> 4 razy 5, 20 plus 8, 28. A więc odpowiedź 28a.